Laudetur Jezus Chrystus. W świecie pełnym złych wiadomości są także dni, kiedy są dobre wiadomości. Na facebookowej, facebookowej tradycyjnej grupie, która nosi nazwę Contra traditionis custodes, pokazała się wiadomość na temat tradycyjnych sióstr karmelitanek z klasztoru w Savannah w Georgii. To były siostry, o których no, łatwo się domyślić. Klasztor został przeznaczony do likwidacji po wizytacji apostolskiej w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i oczywiście głównym powodem tego przeznaczenia do likwidacji było to, że sióstr, siostry, u sióstr jest tradycyjna liturgia. Co więcej, tamto rozwiązanie miało być dość brutalne, bo siostry rzecz jasna młodsze miały być rozdzielone do innych klasztorów, natomiast przełożona, która miała wówczas ponad dziewięćdziesiąt lat, z tego co pamiętam, miała po prostu pójść do domu starców. To była osoba, która całe życie spędziła w zakonie, no to sobie wyobraźmy, tak? Wstąpiła jako młoda dziewczyna i nagle w wieku, siedem, w wieku, przepraszam, dziewięćdziesięciu lat słyszy, że a teraz to proszę sobie znaleźć jakiś dom opieki. Więc wiadomość dobra jest taka, że właśnie pokazała się informacja o tym, że siostry już budują nowy klasztor. I tutaj proszę spojrzeć, tu najpierw pokażę Państwu właśnie, to jest ta grupa na Facebooku, odnośnik będzie oczywiście w opisie filmu, bo warto sobie tam tą, tą grupę, no jeżeli ktoś oczywiście ma profil na Facebooku, warto się tam wpisać, są tam bardzo ciekawe informacje dotyczące tradycji katolickiej, takie, których się po prostu nigdzie nie znajdzie, bardzo często nawet wśród jakichś takich niezależnych, tradycyjnych serwisów. A tutaj jest też strona sióstr, na nią też warto zajrzeć. I tutaj chciałam Państwa zwrócić uwagę na to, co siostry piszą o sobie. Jesteśmy tradycyjną wspólnotą mniszek karmelitanek bosych, które poszukują większej czci i chwały Bożej poprzez tradycyjną obserwancję i zachowanie świętego zakonu założonego przez świętą Teresę z Avila. Pragniemy przez święte śluby ubóstwa, czystości i posłuszeństwa prowadzić życie modlitwy, ciszy i samotności dla zbawienia dusz. Mamy nadzieję, że z woli Bożej zbudujemy ten nowy, tradycyjny klasztor karmelitański, w którym będziemy mogły służyć naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi i Matce Bożej z Góry Karmel, przestrzegając reguły Karmelu i konstytucji naszej świętej Matki, świętej Teresy z Avila. Pragniemy zbudować nowy kla- tradycyjny klasztor karmelitański, pozostając w autonomii wobec tradycyjnego zakonu karmelitanek bosych założonego przez świętą Teresę z Avila, zwanego zakonem Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel. O tę autonomię zabiegamy, pozostając prywatną, niezależną instytucją, niediecezjalną, zachowując jednocześnie prywatną profesję ślubów wieczystych zakonu karmelitanek.
Czemu Państwu o tym mówię? Bo po pierwsze to jest moim zdaniem przykład takiej naprawdę dużej odwagi. Bo nieraz jak się zajrzy na strony tradycyjnych wspólnot, to tam nie ma ani słowa o tym, prawda, czy tam jaki rodzaj zatwierdzenia mają. Tu mamy powiedziane wprost, tak, jesteśmy niezależne i co więcej, siostry wcale się nie skarżą, tak, że a ponieważ jesteśmy prześladowane, tak? Nie, tylko tak jak benedyktyni z Bryżole, po prostu musimy się zorganizować, żeby prowadzić nasze tradycyjne życie konsekrowane. I po to powołuje się taki, no to właściwie jest taka amerykańska spółka non-profit, tak, to u nas, znaczy u nas chyba praktycznie wspólnot, które by funkcjonowały w taki sposób nie ma, ale jest to też pewna droga, tak, na przykład można założyć fundację czy stowarzyszenie, no Benedyktyni z Bryżole, tak, to jest de facto świeckie stowarzyszenie. Także myślę, że wszyscy powinniśmy się cieszyć. Znaczy widzę, że tutaj zwłaszcza zakon karmelitański jest taki, jak to jest zawsze, no możemy tak w nim widzieć taką perłę po prostu w koronie Kościoła. No to tu widać, że naprawdę te wspólnoty są takie bardzo żywotne, cieszące się powołaniami, dynamiczne. Także tylko się, tylko się cieszyć z takich dobrych wiadomości, oby było ich więcej, oby takie wspólnoty powstawały wszędzie. Może i w Polsce się doczekamy tego, tego rodzaju wspólnoty. Dziękuję za wysłuchanie tej wiadomości i zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.